Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części szóstego odcinka Słodkiego Flirtu Love Life i idziemy sobie na spotkanie z Danem. I w tym odcinku pomaga nam Nataniel w kawiarni. Jestem zachwycona po prostu cały dzień z Natanielem. Juhu, juhu. Cały dzień, cały odcinek z Natanielem. Yes, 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 yes. Ja to lubię. Jeszcze na samym początku zachęcam do zostawienia łapek w górę, komentarzy i subskrypcji, jeśli tego nie robicie, bo to mega wspiera kanał, bardzo dobrze robi na zasięgi. Zapraszam również Was na mojego Discorda, link do niego macie w opisie. I kontynuujmy sobie odcinek szósty. Dobra, ale mam iść gdzie do restauracji? Z Danem? Tak. Przyszłam pierwsza. Czekał na nas jeden z najlepszych stolików w restauracji. Dan przyszedł chwilę potem. Tak właściwie rozmawiał z kimś przy barze. Ach, dzień dobry, droga przyjaciółko. Dziękuję, że mogłaś przyjść. Właśnie rozmawialiśmy. Jak wiesz, jestem zadowolony z wyniku naszej ostatniej współpracy i chciałbym to powtórzyć najszybciej jak to możliwe. Zidentyfikowałem dziesięć innych dzieł, z, którym, z którymi chciałbym się rozstać. Myślisz, że moglibyśmy zorganizować to za jakieś dziesięć dni? dziesięć dni to jeszcze mniej niż poprzednim razem. dziesięć dni to będzie sprint, ale dam sobie radę. Świetnie, wiedziałem, że mnie nie zawiedziesz. Wiem, że to trochę napięty termin, ale żeby nic przed tobą nie ukrywać. Pojawiły się nowe możliwości, a ja będę potrzebował gotówki, aby móc je wykorzystać. To również dlatego postanowiłem rozstać się z kilkoma pracami Aster. Pracy z młodości, jej wartość wzrosła w międzyczasie. Myślę, że mógłbym uzyskać niez- niezłą nadwyżkę. Wspaniale, moja klientka również bardzo lubi pracę Aster. To powinno zakończyć się sukcesem. Teraz pozostaje tylko zorganizować promocję sprzedaży w dość krótkim czasie. Jesteś zaradną młodą kobietą, nie ma co do tego wątpliwości. Co proponujesz? Biorąc pod uwagę termin, myślę, że będziemy musieli zadowolić się absolutnym minimum postem na stronie i mailingiem. Mam nadzieję, że to wystarczy. Przynajmniej zachowamy dyskrecję, tak jak sobie tego życzyłeś. Doceniam fakt, że o tym pamiętasz. Post i e-maile to mnie w pełni zadowala. Doskonale. Zajmę się tym po południu. Myślisz, że mógłbyś mi szybko przesłać zdjęcia? Otrzymasz je jutro z samego rana wraz z nową listą kontaktów. Doskonale, to będzie wspaniałe wydarzenie. Dobrze, skoro załatwiłyśmy bła- załatwiliśmy błahe sprawy, możemy cieszyć się dobrym lunchem. Polecam e, ci ich sole młynie, czy... M, co? Meł, mu, manier? Nie wiem. Jest doskonała. To był przyjemny obiad i dość zabawny, muszę przyznać. <clears throat> Opowiedział mi o małych potyczkach między kolekcjonerami. To prawdziwe dzieci walczące dziesiątkami tysięcy. Czas, abym wracała do Kosiber. Mam nadzieję, że Nat dobrze sobie poradził. Dobra, ja też mam taką nadzieję. O, przecież tamto Eryk i trzyma w ręku kubek Kosiber. Cześć Mila, to zabawne, że na ciebie wpadłem. Właśnie wyszedłem z twojej kawiarni. Byłam zaskoczona, że nie przyszedłeś wcześniej, aby zobaczyć Nata w jego nowej roli. Miałem dużo pracy w związku z jego nieobecnością, ale było... nie było mowy, abym to przegapił. <laughs> Ten fartuszek świetnie mu pasuje, a patrzenie, jak ugina się przed klientami, bezcenne. <laughs> Możliwe, że go sfilmowałem. Możliwe, że go sfilmowałem, gdyby zrobił się zbyt pewny siebie. Hej, mam nadzieję, że zbytnio nie wytrąciłeś go z równowagi. Musi wytrzymać do końca dnia. Nie martw się, to były przyjacielskie potyczki. Poza tym dobrze mi to zrobiło. Potrzebowałem tego. To prawda, że wyglądasz na zmartwionego. Co się dzieje? Nieważne, nie będę cię tym obarczać. Eryk, daj spokój, ty mnie wysłuchałeś, gdy miałam problemy finansowe i dobrze mi doradziłeś. Poza tym nic nie powiedziałeś na temat równoległego śledztwa Nata, a więc moja kolej. To będzie nasz kolejny mały sekret i już ci mówiłam, że możesz ze mną porozmawiać, gdybyś miał taką potrzebę. Ale to cały czas to samo, tylko tym razem jest jeszcze gorzej. Chodzi o Melisę, twoją żonę? O, sprawy się nie ułożyły, można tak powiedzieć. Nie wiem, czy pamiętasz, ale powiedziałem ci, że pojechała na wakacje. Powiedzmy, że miała potrzebę się odnaleźć, pojechała na trekking. Sama? To niebezpieczne, prawda? Nie, to była zorganizowana wycieczka i właśnie nie za bardzo wiem, kogo tam spotkała, o czym mogła rozmawiać i co jej powiedziano, ale wróciła dosyć na mnie zdenerwowana. O rany, powiedziała, dlaczego? Och, to kręci się cały czas wokół tych samych rzeczy. Że spędzam za dużo czasu w pracy, że ona siedzi, schodzi na drugi plan. Zarzuca mi, że zadzwoniłem do niej tylko raz podczas jej tygodniowych wakacji. To prawda, że byłem pochłonięty śledztwem. Odkąd trafiliśmy na nowy ślad, ja myślałem tylko o tym. To prawda, że na jej miejscu też byłabym trochę zła. Tydzień to długo. Wiem, ale co się stało, to się nie odstanie. Za to, co się nie stało. Cóż, myślałem, że wróci wypoczęta, że będziemy mogli kontynuować w lepszych warunkach. Ale wręcz przeciwnie, czuję się, jakbym był obserwowany dwadzieścia cztery godziny na dobę. I oczywiście za bardzo mi się to nie podoba, więc pracuję po godzinach. I zastanawiam się, czy naprawdę jest sens dalej to ciągnąć. Wiesz, że życie w związku nigdy nie jest proste, nam też zdarzają się kłótnie. Wiem, ale teraz to tylko kilka przejaśnień między burzami. Nie mów mi, że wy też się ciągle kłócicie. Nie, to prawda, że ostatnio zdarza nam się nie zgadzać, ale nie do tego stopnia. Masz szczęście, korzystaj z tego, dopóki trwa. Może powinieneś dać sobie jeszcze trochę czasu, aby to przemyśleć. Cóż innego mi pozostało, ale czasem, Mila... Zastanawiam się, czy jesteśmy stworzeni do życia w związku. Gdyby to przemyśleć. Świat wzywa nas, byśmy bronili swoich przekonań i jednocześnie żyli w ciągłym kompromisie. <clears throat> Cóż, przepraszam, że popsułem ci humor. Mimo wszystko rozmowa z tobą dobrze mi zrobiła. Widzisz, zawsze jest trochę słońca na horyzoncie. Powodzenia, Eryk. I nie zapomnij, że gorąca kawa zawsze czeka na ciebie w Kosiber. <laughs> Och, nie martw się, zawsze o tym pamiętam. Wszystko może się walić, ale ja i kawa przetrwamy. <laughs> <laughs> Biedny, wygląda na zdezorientowanego. Cóż, to nie jest czas, żeby się dołować. Muszę iść do Kosiber. No. Tak, wracamy sobie. Chyba wszystko przebiegło dobrze podczas mojej nieobecności. Kawiarnia stoi, więc jest dobrze. <laughs> I jak wszystko dobrze? Klienci nie byli wobec ciebie zbyt surowi? Nie, byli wyrozumiali. Cóż, oczywiście oprócz Eryka. <laughs> Fartuch bardzo go rozśmieszył, biorąc pod uwagę ilość zdjęć, jakie zrobił. <laughs> Wiem, spotkałam go, powiedział mi, gdybyś nie wiedział. Nagrał także wideo. Coś mi mówi, że nie odpocznę podczas jutrzejszego porannego briefingu. Jesteś prawdziwym bohaterem, wiesz, doceniam twoje poświęcenie i mam dla ciebie rozwiązanie. Ach tak? Jak to? Ten uśmiech nie wróży nic dobrego. Trzeba pozmywać naczynia po lunchu i w kuchni nikt cię nie zobaczy. W naszych czasach heri- heroizm nie popłaca. <laughs> Znam kogoś, kto ucieszy się, gdy ten dzień się skończy. Ja zresztą też. Nie wydaje mi się, aby zarządzanie kawiarnią było idealnym zajęciem dla pary. Chyba nie jestem aż tak straszną szefową. Nina nie wygląda, jakby cierpiała. <laughs> Cześć Mila, rozmarzyłaś się? O, Jael, przepraszam, ten dzień jest dosyć, dosyć szczególny. Powiedz, pracowałaś już w restauracji? Nie, podczas studiów pracowałam w galerii. <clears throat> Ta, to tam tak naprawdę nauczyłam się zawodu. Zwłaszcza gdy widziałam, jak wykorzystywano młodych artystów. A co, chciałaś mnie zatrudnić? <laughs> To miłe, ale jestem już zajęta. <laughs> Haha, nie, po prostu zadawałam sobie pytania na temat zarządzania personelem. Jestem pewna, że jesteś świetną szefową. Tak bardzo, że spodoba ci się to, co ci zaproponuję. Intrygujesz mnie, nie każ mi dłużej czekać. <clears throat> Muszę ci powiedzieć o jednym z moich protegowanych. Yuki J. K J. <laughs> Jest na czele obecnego trendu. Spójrz! Wyciągnęła swój tablet i pokazała mi strup. Nie ma innego słowa, aby to <laughs> opisać. Ty jesteś pewna, że to dobre zdjęcie? Oczywiście, nie mów mi, że nie słyszałaś o brzydkiej sztuce. To dobre podsumowanie, tak, ale jaki to ma sens? Nikt tego nie kupi. <clears throat> Mylisz się, to zaczęło się w mo- to zaczęło się w modzie dwa lata temu, a teraz pojawia się w malarstwie. To jest hit. Okej, ja nie będę e, krytykować ani wypowiadać się, bo ja się nie znam na sztuce. To jest przepysznie kiczowate, prawda? I to jest prawdziwe, par-, prawdziwe artystyczne przedstawienie. To rozmywa wszystkie kody. Nie wiem, czy rozumiem, co jest tej rozmowy w ogóle. Kiedy widzisz aktora, który gra złego aktora na ekranie, to myślisz, że to wspaniałe, prawda? To jest to samo, wszystko jest robione celowo. I wbrew pozorom to nie jest takie proste dla dobrego malarza. Tak, rozumiem, co masz na myśli, ale i tak nie będę mogła od razu zorganizować nowej wystawy. Wyobraź sobie, że Dan chce zorganizować nową aukcję za dziesięć dni. Tak szybko, po pierwszej sprzedaży? Zaczarowałaś go, czy co? <clears throat> Trochę szkoda ze względu na nasze projekty.
Ale rozumiem, że nie chcesz tego przegapić. Nie pozostawił mi wyboru, podobno potrzebuje pieniędzy. Dan? Ale przecież jest... Ale kto wie, co mu chodzi po głowie. <clears throat> W tym momencie Nat wyszedł z kuchni, był wykończony. Skończyłem. Wydaje mi się, że kolejnym razem powinnaś zainwestować w zmywarkę. <laughs> Przepraszam, nie zauważyłem, że byłaś zajęta. Ale pracujesz pod przykrywką w Kosiber? Myślałam, że jesteś inspektorem. <laughs> Gdyby tylko. Niestety nie. Nina miała nagły wypadek. Nat pomaga mi w kawiarni i to uwielbia, prawda, Nat? <laughs> Kto nie lubi, kto nie lubiłby być obrażanym przez klientów, popychanym i ubabranym w płynie do mycia naczyń? <laughs> Spuścił wzrok i spojrzał na tablet Jael. Co to jest? <laughs> U J K, U K J, kuźwa, jest jednym z najbardziej obiecujących talentów w brzydkiej sztuce. To duży trend w sztuce. Czemu to takie masło maślane? Trzeba się trochę przyzwyczaić, ale uważam, że pomysł jest ciekawy. E? Czemu spadło mi z nim? Przestań, chyba nie chcesz mi powiedzieć, że masz zamiar to wystawić. Nie od razu, ale ogólnie czemu nie? Zdecydowanie sztuka i ja będę musiała już iść. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na ilustrację. Szkoda, że nie możemy pracować razem wokół prac U K J. <laughs> Ale cieszę się, że zor-, zorganizujesz nową aukcję. Tak, poza tym to też dobrze dla ciebie, nie powiedziałam ci, ale chcę sprzedać pracę Aster. Doskonale, to podwyższy jej wartość. W takim razie do zobaczenia wkrótce. Jael zawsze myśli o interesach, ale ma rację. Jeżeli ostatnio czegoś się nauczyłam, to że pieniądze nie spadają z nieba, ale jeżeli o to chodzi, zrobiło się tłoczno na tarasie. Okej. <clears throat> Okay. Nieźle, dałem radę na sprawdzianie z matematyki. Cóż, nie znałem wszystkich odpowiedzi, ale na szczęście Melinda dała mi od siebie ściągnąć. To Steve siedzi przy stole z dwoma innymi kolegami. I nie boisz się, że ktoś cię przyłapie? Stary, masz same tróje z mat-, z matmy, a Melinda jest najlepsza z klasy. Nie boisz się, że to, ci, to się będzie rzucać w oczy? Nie martw się, nie jestem taki głupi, trochę pozamieniałem jej <laughs> odpowiedzi. Na przykład, gdy ona napisała sto osiemdziesiąt, napisałem sto osiemdziesiąt jeden, tego typu rzeczy. <clears throat> W ten sposób dostanę trochę gorszą ocenę. Co jest? Czemu się śmiejesz? Nie, nic, ale wiesz, że masz jeszcze czas, aby zmie-, zmienić opcję egzaminu? <laughs> Co? Powinieneś pójść do teatru. Serio, wystarczy, że wejdziesz na scenę i zaczniesz opowiadać swoje życie. To i to będzie sukces. Chłopie, płynie w tobie krew komika. Cóż, Nat zajmie się ich stolikiem, nie muszę się do tego mieszać. Mam nadzieję, że niczego nie usłyszał. Nie jestem pewna, czy gospodarz klasy, który w nim drzemie, zniósłby taką rozmowę. <laughs> Dzień dobry, co mam podać? Och, ale nie ma tej dziewczyny co zwykle. Pan jest nowy? Tak, będziecie musieli się zadowolić mną. Czegoś napijecie? <laughs> Ja tam się mogę tobą zadowolić. Mi nie przeszkadzasz. Poproszę kolę ze słomką i plasterkiem cytryny bez lodu. Ja wezmę he-, mrożoną herbatę. Ach tak, proszę poczekać. Mrożona herbata to niezły pomysł, ale bez słom-, bada, ale, ale bez słomki dalej z plasterkiem cytryny. Ok, zamiast coli mrożona herbata. Zapisałem. A ty czego sobie życzysz? Poproszę cappuccino. Dobrze, jedno cappuccino i dwie mrożone herbaty, z czego jedna z cytryną. Nie, proszę poczekać, jednak wezmę truskawkowe mleko. Kuźwa, weź się zdecyduj. Jesteś pewien? Bo nie mam na to całego dnia. Nie jesteś tu sam. <laughs> Kocham, Boże! O, jakie to by było piękne, jakby pracownicy gastro czy innych takich punktów mogli się tak odzywać do klientów. Ja po prostu szczała ze śmiechu, nie? Ja pracowałam w kawiarni, ja wiem, jacy kuźwa ludzie potrafią być okropni. Także ja się na to nie dziwię, że on tak odpowiada, bo też nieraz chciałam tak <laughs> odpowiedzieć. Chwilę, dlaczego pan mówi do mnie w ten sposób? Jestem klientem, mam prawo zmienić zdanie. No ale bez przesady, żeby w tak wkurzający sposób. Mały, możesz być klientem, ale to nie daje ci prawa, żeby ze mną pogrywać, <laughs> zrozumiałeś? Wow, ale co to za faza? Ostrzegam pana, że to się tak nie skończy. Co takiego zrobisz? To dzwonisz na policję, uprzedzą cię, że możesz się zaskoczyć. Policja już tu jest! <laughs> Nie, ale za to obsmaruję was w opinii na portalu Yelp. Co takiego? Nie sądzę, żeby to zmieniło moje <laughs> życie, ale moje zmieni. <laughs> Ja pierdykam. O, no, posikam się po prostu zaraz. Steve, nie uważasz, że trochę przesadzasz? Jesteś tutaj codziennie, albo prawie. Byłoby to całkowitą hipokryzją z twojej strony, gdybyś wystawił mi złą opinię na Yelp. Nie sądzisz? Ale pani Milo, nie słyszała pani, jak on do mnie mówił? Nie może tego pani tak zostawić. Nie sądzisz, że trochę go sprowokowałeś? Co to był za sketch? Jakieś otrzęsiny? Odpuść, młody, coś mi mówi, że nie wygrasz. <laughs> Właśnie widzę. Dobrze, przepraszam. Wezmę mleko truskawkowe i już do tego nie wracajmy, dobrze? Widzisz, jak chcesz. Nat po, po, poszedł przygotować zamówienie. <laughs> Tak między nami, być może nie został stworzony do bycia kelnerem, ale proszę mu tego nie mówić. <laughs> Jest trochę drażliwy, prawda? Ciężko mu się przeciwstawić, ale to tylko na kilka godzin. Cóż, czuję się zmęczona. Chętnie zrobiłabym sobie przerwę. Jest dosyć spokojnie. Skorzystam z okazji, aby trochę odetchnąć. Dzień dobry, to ty, Mila. Jestem Dambi, siostra Hyuna. Przyszłam w sprawie pracy. <clears throat> Nie przyszliśmy za wcześnie, pozwoliłem sobie towarzyszyć Dambi, trochę się stresowała. Gadanie to nie ja się na... Gadanie to nie ja się najbardziej stresuję z naszej dwójki. To prawda, przez to wszystko zupełnie zapomniałam o Dambi. <laughs> Cześć Dambi, chodź ze mną, przeprowadzimy rozmowę w środku kawiarni. Usiądziemy przy stoliku w głębi, tam będziemy mieć spokój. Hyun, długo z nami zostaniesz? Być może nie jest to konieczne. Nie, oczywiście, że nie. Zrobię sobie herbatę. <laughs> Oczywiście jak u siebie. <laughs> I będę w pobliżu, gdybyście mnie potrzebowały. A więc, Dambi, przyniosłaś swoje C V? Nie, a po <laughs> co? Ale jeśli chcesz, mogę ci trochę opowiedzieć swoje życie. Idziesz na rozmowę o pracę bez C V. Naprawdę. Tak, Hyun z tobą szedł i nie wiedział, że C V ma przy... Ja pierdykam. Tak, proszę, wiem, że właśnie skończyłaś studia, ale oprócz tego... Tak, studia dziennikarskie, dlatego nie jest łatwo znaleźć pracę. Pracuję trochę jako freelancerka dla wyspecjalizowanych stron internetowych, ale nie da się na tym dużo zarobić. Och tak? Dla jakich stron? O grach wideo. Jestem fanką Mobi. Moby? Mo-, Mobi?
Ja nie wiem, co znaczy ten skrót, pomimo że gram w gry, to ja nie wiem, co to znaczy. Nie mam pojęcia zielonego. Chyba nie jestem aż takim geek nerdem, więc chciałabym, chciałam dołączyć do ich ekipy, ekipy, ale moi rodzice chcieli, abym poszła na studia, więc wybrałam dziennikarstwo. Pomyślałam, że to mogłoby mi się przydać do streamingu. W końcu prezentowanie się w telewizji czy w internecie. A, grasz w on, gry online, tak? I to działa? Średnio podczas studiów nie miałam czasu, więc dopiero teraz angażuję się na poważnie. Mam kilku abonentów, ale niewystarczająco, aby tego wyży- z tego wyżyć. Połowa moich widzów siedzi na czacie, bo jestem laską. Spędzam czas na kickbanie, cóż to jest fajne, powoli rośnie w siłę. Co to jest kickban? What the... Ja się nie znam. Ale dopóki nie będę mieć co najmniej dwóch tysięcy subskrybentów miesięcznie, potrzebuję dodatkowej pracy. Rozumiem, pracowałaś już w restauracji? Nie, nie za bardzo, ale to nie wygląda na zbyt skomplikowane. Ja pierdykam. Mimo wszystko sporo pomagałeś w restauracji rodziców. Tak, ale byłam młodsza, przede wszystkim przyjmowałam klientów. Ale było spoko, to bawiło klientów, dawali mi małe napiwki, okej? Dzięki temu i pieniądzom z Seolalu mogłam sobie kupić dobry komputer i pełno gier. Dobrze, rozumiem, więc tak naprawdę nie masz żadnego doświadczenia. Trzeba kiedyś zacząć, prawda? Ty też, Mila, gdy zaczynałaś, to było. <laughs> Ha, tak, to była prawdziwa katastrofa. Całe szczęście, że tam byłeś. <laughs> I będę tu również, by w razie potrzeby pomóc mojej młodszej siostrze. Hyun, nikt w to nie wątpił. Robisz to, odkąd się urodziłam. Dobrze, kontynuujmy. Jakie są twoje główne zalety? Mam niesamowicie szalony poziom A P M. I bez chwalenia się jestem jedną z najlepszych dżunglerek w kraju. Co? Nic nie zrozumiałam. A P N, dżunglerka? Mila chciała porozmawiać o twoich mocnych stronach w pracy kelnerki, Dambi. A, dobrze, cóż, jak już mówiłam, zazwyczaj klienci mnie lubią. What the fuck? Typia... Jezus Maria, co? <clears throat> Ona idzie na rozmowę o pracę w kawiarni, a ona mi gada jakimiś skrótami z Lola czy z czegoś innego. Klienci cię lubią, fajnie. Mnie też. I mój multitask jest całkiem niezły. Kiedyś dużo gram w R T S. Nie wiem, co to jest. Chodzi jej o to, że gry przyzwyczaiły ją do robienia kilku rzeczy jednocześnie. To może tak powiedzieć. Hyun! Hyun! <laughs> Ok, ok, <laughs> ok, ok. Okej, okej, już sobie idę. Dambi, poczekam na ciebie na zewnątrz, dobrze? Myślałam, że nigdy nie zostawi nas w spokoju. O czym my mówiłyśmy? Ach tak, multitasking. Dobrze, to ważne w tym zawodzie. Poza tym myślisz, że jesteś w stanie poradzić sobie z presją? Nie będę przed tobą ukrywać, że klienci czasami mogą być trochę opryskliwi, a nawet bardzo nachalni. Och, to, wiesz, siedzę w internecie od dwunastego roku życia i jak ci mówiłam, mam kanał na Twitchu. Więc nie martwię się, umiem sobie poradzić z trollami. Trzeba wierzyć, że to rodzinne. W końcu twój brat też się trochę tym zajmuje, prawda? Tak, ale ja to robię na żywo. Usuwanie komentarzy to co innego. Okej, rozumiem. Dobrze, w jakich godzinach jesteś dostępna? Cóż, streamuję przede wszystkim wieczorem, więc w, w dzień jestem dostępna mniej więcej, kiedy zechcesz.
Nie za bardzo wiem, co jej powiedzieć. Obiektywnie patrząc, nie jestem pewna, czy się do tego nadaje. Wydaje mi się, że ma dobre umiejętności społeczne, ale nie ma żadnego doświadczenia. Ale to siostra Hyuna, jeżeli odmówię, to bardzo źle to odbierze. Co mam zrobić? Muszę się zdecydować. Przepraszam, proszę pani, czy ktoś tu obsługuje? Czekam już od pięciu minut. Możesz chwilę poczekać? Muszę się tym zająć. Proszę, przepraszam, już idę, co pani podać? Gdzie się podział Nat? Właśnie teraz go potrzebuję. <clears throat> Ty? Gdzie on wsiąknął? Halo? Co jest? Ej, czy ja mam łazić teraz? Szukać go? No chyba nie. Ty, co jest? Co? Ach, tutaj jesteś, ale co robisz? Klienci czekają. Spokojnie, przypominam ci, że nie miałem przerwy od samego rana. I przyszedłeś tutaj, żeby odpocząć? Podczas gdy ty byłaś na obiedzie i przeprowadzałeś rozmowę o pracy, ja obsługiwałam klientów. Chyba zauważyłem, zasłużyłem na małą przerwę, co? Nie, ale Nat to niemożliwe w takim wypadku, musisz mnie uprzedzić. Nie możesz sobie robić przerwy, kiedy ci się spodoba. Ale ty możesz do mnie tak mówić, kiedy ci się spodoba? Co? Przypominam ci, że wziąłem dzień urlopu, aby ci pomóc. Ale dlaczego ty na mnie krzyczysz, jak są klienci, trzeba ich obsługiwać? Ja rozumiem, że ty chcesz przerwę, ale to, to możesz najpierw obsłużyć klientów. O tej porze powinienem pracować nad ważniejszymi rzeczami niż kawiarnia. Ale wiesz co, to teraz było wredne i zrobiło mi się przykro. Wiesz, naprawdę. Naprawdę nie masz głowy do tego, co tu robisz, prawda? Jeśli to takie nieznośne, to cię nie zatrzymuję. Przepraszam, chodzi o to, że Eryk przed chwilą powiedział mi o najeździe na Melinę pod koniec południa i... Nie będę przed tobą ukrywać, że chciałbym w tym uczestniczyć, ale obiecałem, że ci pomogę. Dobra, dałam zatrzymanie nagrywania i go nie włączyłam, ale tutaj i tak była tylko jej dialog, który nie był przetłumaczony w ogóle, nie rozumiem dlaczego. Ups, gdyby się tam z gdybym się tam z tym pojawił, to nabijaliby się z tego aż do mojej emerytury. Oddał mi fartuch i poszedł sobie z widoczną ulgą. No także byli, Nataniel był i się zmył. Cóż, ja muszę wracać do kawiarni. Niestety. No, fajnie było, ale się skończyło. <laughs> Przynajmniej to odpowie na moje pytania w sprawie Dambi. Przepraszam, Dambi, musiałam załatwić małą osobistą sprawę i właśnie skoro już tu jesteś, co byś powiedziała na małą próbę teraz? Do czasu zamknięcia kawiarni pasuje ci? Nie ma problemu, co mam zrobić? Na początek załóż fartuch, a potem uprzątnij stoły na tarasie. Okej, już się robi. Cóż, przynajmniej wygląda na zmotywowaną. Od razu chwyciła za fartuch i nawet za- założyła kaszkietówkę. Wow.
Och, to dosyć ambitne, kłaść wszystkie filiżanki na tak małej tacy. No i trzask, wiedziałam. Przepraszam, nie zauważyłam nogi stołu. Poczekaj, pójdę po miotłę, <laughs> ona też się prawie wywaliła. Przecież! Cóż, to tylko naczynia, zdarza się. Przepraszam, mimo wszystko ta taca nie jest trochę śliska? Cóż, tak, można tak powiedzieć. Domyślam się, że to pech początkującej. Ty też tak miałaś, ci przypominam. E, tak właściwie, gdzie mogę znaleźć coś, żeby po-, to posprzątać? Wszystko jest w kuchni. Poczekaj, tym razem się tym zajmę, a ty zostań za barem. O tej porze zazwyczaj spokojniej. Czy wiesz, jak używać perkolatora do kawy? Tak, moi rodzice mieli to w swojej restauracji i uwielbiam kawę. To niezbędny towarzysz maratonu w gamingu na żywo. Świetnie, w takim razie zostawiam cię i idę posprzątać. Trzy minuty później skończyłam zamiatać, gdy... Auć, cholera, to strasznie boli. Dambi, wszystko gra? Co się stało? To perkolator, jest z nim problem. Filtr źle zatrzasnął się w głowicy. <clears throat> W efekcie upadł, a ja dostałam oblana, zostałam oblana wrzącą wodą pod ciśnieniem. Dobrze, szybko włóż rękę pod zimną wodę w kuchni. Dziwne, w ciągu dwóch i pół godziny pierwszy raz się to zdarza. Co z moją kawą? Jeżeli to problem, to trudno. Niech pan się nie martwi, już się tym zajmuję. Spójrzmy. Perkolator bardzo dobrze działa, nie rozumiem, co się mogło stać. W końcu nadszedł koniec dnia i naprawdę się z tego cieszę. Reszta poszła całkiem nieźle. Jeśli pominie się fakt, że Dambi wylała sok owocowy, mam nadzieję, że, presja pier-, że to presja pierwszego dnia. Przynajmniej muszę powiedzieć, że ma świetną pamięć do zamówień, sto procent powodzenia. O, to fajnie, super. <clears throat> Dobrze, jeżeli już mnie nie potrzebujesz, to będę już szła. Przepraszam za te małe wpadki. Tym razem puszczę to płazem. Przy tym musieliśmy kiedyś zacząć. To znaczy, że dostałam tę pracę? Genialnie! Wielkie dzięki, Mila. Jeszcze nic nie powiedziałam. Ratujesz mi życie. Och, proszę, cóż, to praca na pół etatu. Muszę przejrzeć wydatki i harmonogram. I porozmawiać o tym z Niną. Zadzwonię do ciebie jutro z propozycją rozkładu godzin, dobrze? Doskonale, do jutra, skład liderko. Dobrze, ostatnie zmywanie naczyń i wracam do domu w końcu. Tak, ej, ale jakiś ten odcinek taki nie-, niedługi. E? Ja nie wiem, po co ja tam poszłam. Mogę iść, iść do domu? O. Jezu, ja tam wlazłam do tego, tego, do tej kuchni po to, żeby pozmywać naczynia. I nie... Jezu! Mam nadzieję, że Nat się odprężył i że nie ma mi tego dnia za bardzo za złe. Nat, jesteś tu? Jestem wykończona. Cześć, szefowo. Tak, chciałem dołączyć do Erika na tę obławę, ale był już na miejscu. Więc niepotrzebnie poszedłem na komisariat. Nat, chciałam ci powiedzieć, przykro mi, że sprawy zakończyły się w ten sposób. Nie, to ja przepraszam. Właściwie to powinien był wcześniej i lepiej to przemyśleć i odmówić.
Chciałem dobrze, ale miałaś rację. Najwyraźniej nie jestem stworzony do bycia kelnerem, nawet na jeden dzień. Nie szkodzi, twoja duma jest częścią twojego uroku. <laughs> Wiedziałem, że powinienem był zgarnąć tego dzieciaka na komisariat za jego zachowanie. Teraz, kiedy o tym myślę, <laughs> chodzi o to, szukałem sposobu, żeby ci to wynagrodzić. I doszedłem do wniosku, że jeśli nie nadaję się na kelnera na jeden dzień, to mogę być nim na jeden wieczór. Hmm, co masz na myśli? Widzisz ten koszyk? Są tam dwie świece, obrus i wszystko, co potrzebne, żeby zrobić dobry posiłek. Zakładaj kurtkę, idziemy do parku i to ja będę obsługiwać bez protestu. <laughs> Och, to urocze, ale park jest, jest zamknięty o tej porze, prawda? Uprzedzam cię, zamierzam być bardzo wymagającą klientką. Dzisiaj i tylko dzisiaj twoje pragnienia będą rozkazami, moja <laughs> pani, droga pani. Jezu, jak ja cię kocham. Uwielbiam, gdy mnie tak zaskakuje. Dokładnie wiedział, jak przekształcić tę sytuację na naszą korzyść. Spędziliśmy wspaniały czas pod gwiazdami. Cały park był dla nas. Było bardzo romantycznie. I nie jest takim złym kelnerem, gdy się postara. O, dostałam ilustrację, super, bo się tak bałam, że przez ten, jed, przez ten, jed, ten jeden dialog, że nie dostanę, ale to dobrze, bardzo dobrze. Super, ładna jest ta ilustracja, podoba mi się. O, Nat jest taka hotowa tutaj w ogóle. Ach, mrał. Podoba mi się. To najlepszy sposób, aby zakończyć ten dzień. Dziękuję ci za to. Nat chwycił za telefon. O, to Ben. Pewnie wysyłają sobie w biurze twoje zdjęcia z fartuszkiem w Kosibar. <laughs> Nie! <laughs> Tak! Zna tożsamość typa, który wziął się na Castiela w internecie. Mam, mamy kota! Jezu, ja chcę kolejny odcinek nagrywać. Tak, Boże, tak. Zakończę. O! Poznał tożsamość typa. Nie, po prostu nie mogę. Ja, bo ja zaraz siadam i nagrywam przynajmniej początek y, kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że na początku już się dowiem, kto to jest, bo ja tak się nie mogę doczekać, żeby się tego dowiedzieć. Dobra, historia, Boże. No, dobra. Na piąteczkę, bo na, naprawdę było dużo nata i tak, to jest elegancko, mi się podoba. Ilustracja, strój z odcinka, tak, średni moment z filtrem tu. Boże, no to ja wam powiem, to będzie jeden z moich ulubionych odcinków, naprawdę, bardzo dobrze się bawiłam, więc dajcie mi znać, jak wy się bawiliście, czy wam się odcinek podobał, bo mnie bardzo. Ta Dambi taka trochę nie, znaczy się, no, widać, że to inne pokolenie. <laughs> Ale zobaczymy, w praniu może będzie fajna, nie? No. Także tak. Jak widzicie, jestem zachwycona odcinkiem, także mam nadzieję, że wam też się podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia łapek w górę, komentarzy i subskrypcji, tego nie robicie, bo to mega wspiera kanał, bardzo dobrze robi na zasięgi. Zapraszam również na mojego Discorda, link do niego macie w opisie. I to tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło, do następnego odcinka. Pa, pa!